Dzień dobry. Witam Was w nowym nagraniu, na którego pomysł wpadłam przed chwilką, ponieważ przed chwilką przygotowywałam również nagranie w ramach Strefy Spokoju, czyli relację z jednej z rozmów, którą wysłuchałam w ramach summitu What We Crave. To była rozmowa z Vika Paldi, taką osobą, która również jadła emocjonalnie w którymś momencie swojego życia, ale chorowała też na stwardnienie rozsiane i właśnie ona powiedziała, że przyszedł taki moment w jej życiu, kiedy przyszła, kiedy doszła do ściany i wiedziała, że albo umrze, albo będzie musiała coś zmienić w swoim życiu. I zmieniła, o tym opowiadała i ja też opowiedziałam o tym w swojej relacji, która właśnie wchodzi w skład Strefy Spokoju. Natomiast pomyślałam sobie, że to jest historia bardzo wielu osób. Wielu osób, które dochodzą w swoim życiu do ściany i czują, że albo coś zmienią w swoim życiu, albo to, w jaki sposób żyją, doprowadzi ich do ich, do ich śmierci. Żyją w taki sposób, który zewnętrznie często wydaje się sposobem bardzo udanym, sukcesem. Oni wysoko funkcjonują. Są to osoby, którym, którym dobrze wiedzie się w życiu zawodowym, wygląda na to, że też w prywatnym, ale jednak coś tam nie gra. I nie gra, ponieważ piją, objadają się, grają w gry, um, uciekają w świat wirtualny, hazard, um, chorują, um, chorują fizycznie, chorują psychicznie, choć zewnętrznie wydaje się, że wszystko jest okej, natomiast wewnętrznie cierpią, mają bardzo silny cień, pewien mrok, który jest nad nimi i nie pozwala im się cieszyć życiem i cieszyć tym, co mają, a wręcz z biegiem czasu jest coraz gorzej, gorzej i gorzej. I tym czymś, co tak naprawdę nie pozwala cieszyć się życiem, jest trauma. Dziecięca trauma najczęściej, nieprzepracowane emocje. To kładzie się cieniem właśnie na życie i taka nieprzepracowana trauma sprawia, że z biegiem czasu człowiek czuje się coraz gorzej i coraz bardziej się w sobie zapada i może to przyjmować bardzo różne oblicza. I tak naprawdę ja wiele takich historii poznałam, czy od moich klientek, czy od um, ludzi, którzy się tym dzielą publicznie, w wywiadach, w opowieściach, w nagraniach. Mam przed oczami Tomasza Sekielskiego, który w wywiadzie z Martyną Wojciechowską właśnie mówił o tym, jak zewnętrznie wydawało się, że jego życie jest w porządku, bo odnosił wielkie sukcesy, był pożądanym dziennikarzem, miał rodzinę, ale wewnętrznie przeżywał całkiem coś innego, co doprowadziło go, doprowadziło go do ogromnego obżarstwa i wagi, ale również takiego, powiedzmy, uzależnienia od, od gier. Wpadał w świat gier i był po prostu niedostępny dla, dla swoich bliskich. I on sam mówi o tym w tym wywiadzie, że kiedy obżerał się wieczorem, to nie był pewien, czy w ogóle rano się obudzi, bo to już balansowało na granicy życia i śmierci, ale doszedł do tej ściany, podjął decyzję i jego życie odmieniło się. Mam przed oczami też Brada Pitta, który ostatnio w wywiadzie opowiedział, ja tego wywiadu całego nie słuchałam, ale czytałam artykuły na temat tego wywiadu. Właśnie to, że on przez całe życie czuł się samotny, czuł się taki niedopasowany, miał kłopot w relacjach z ludźmi i pił alkohol każdego dnia, odkąd był nastolatkiem. To w ostateczności doprowadziło do um, zakończenia jego małżeństwa um, z Angeliną Jolie, z którą wychowywał sześcioro dzieci. I zewnętrznie wydaje się, że jest wszystko okej. Człowiek, który jest y, uwielbiany, pożądany, y, ma sukces zawodowy, pieniądze, żonę, o której marzą ludzie na całym świecie, rodzinę, sześcioro dzieci razem wychowywali. Wydaje się zewnętrznie, że ma wszystko, ale wewnętrznie cierpiał i ten jego mrok, to jego cierpienie doprowadziło do, do, do tego, że jego życie w którymś momencie się zawaliło. Został sam um, i poszedł na terapię. I teraz jak opowiada o tym, um, to ma pięćdziesiąt osiem lat, spędził półtora roku w ośrodku zamkniętym na terapii i na tej terapii pewne rzeczy przepracował, uporządkował, przestał palić, pić i mówi, że dopiero teraz jest w stanie tworzyć bliższe relacje z innymi ludźmi. I takich historii jest naprawdę bardzo, bardzo wiele. Kiedy ludzie dochodzą do, do, do ściany i wiedzą i czują, że albo coś zmienią, albo, albo ich życie skończy się. Albo nałóg ich doprowadzi do tego, albo choroba fizyczna doprowadzi ich do tego, że umrą, albo choroba psychiczna, na przykład podejmą próbę samobójczą. W wyniku tego cierpienia. I to jest taki moment bardzo trudny transformacji, przemiany, kiedy trzeba wziąć odpowiedzialność za swoje życie i podjąć pewne kroki, ponieważ jest możliwa przemiana, bo ci wszyscy, którzy o tym mówią, opowiadają, um, to oni dokonali tej pewnej przemiany i dlatego są z nami i teraz się tym dzielą, bo dokonali tej przemiany.
Czyli spotkali się ze swoim cieniem, z tym swoim mrokiem, swoją traumą, przepracowali ją. Ale dokonali też innych zmian w swoim życiu. To, co pamiętam z tych rozmów bardzo często, to jest to, że, że ci ludzie mówią o tym, że musieli odnaleźć sami siebie. Niektórzy byli, czy zamknęli się w swoim domu na rok, albo choroba ich zamknęła w domu. Choroba ich zatrzymała w miejscu, albo sami zdecydowali, że się chcą zatrzymać w pewnym miejscu, ograniczyć różne kontakty i spotkać się ze sobą i odnaleźć prawdziwego siebie, e, sprawdzić, gdzie oni tak naprawdę są, odrzucić takie różne kulturowe i cywilizacyjne naleciałości i oczekiwania i sprawdzić, kim oni naprawdę są, czego tak naprawdę pragną, co tak naprawdę sprawia im radość, bo często nie mają radości w życiu, mają przyjemność, często taką gorzką przyjemność, czyli przyjemność, bo wypiłem, bo zapaliłem, bo zjadłem coś dobrego, bo poromansowałem, um, bo wygrałem gdzieś jakieś pieniądze, bo mi się coś udało w biznesie. Są pewne przyjemności, ale brakuje poczucia szczęścia i radości w życiu. Więc co tak naprawdę przyniesie mi radość, przyniesie mi szczęście? I często jest to długa droga, krok po kroczku, krok po kroczku. Sięganie w przeszłość i też budowanie siebie tu i teraz, tak jak mówiłam w poprzednim, jednym z poprzednich nagrań o, o traumie, że, że jeśli mamy tą traumę, to ona narobiła bałaganu i ciągnie się za nami i jakby potrzebujemy domknąć te wydarzenia z przeszłości, popracować z nimi po to, żeby one już jakby nie wpływały na naszą przyszłość, ale w tej naszej teraźniejszości i przyszłości też mamy bałagan i tu musimy te rzeczy uporządkować. Nauczyć się pewnych umiejętności, pewnych rzeczy się też pozbyć ze swojego życia, bo zwykle ludzie, którzy przechodzą tą, tą przemianę, mówią o pewnym upraszczaniu życia, o wybieraniu tego, co jest najważniejsze, na skupienie się na swoich wartościach, ale też często upraszczanie ży- życia w sensie nawet pozbywania się nadmiaru rzeczy, tak? Żeby, że, że tak naprawdę nie potrzebujemy tak wiele do życia, żeby czuć się szczęśliwym. I w tym nagraniu, które dzisiaj przygotowywałam dla, dla uczestniczek Strefy Spokoju, tam między innymi ta osoba mówi, tak, ona miała ten sukces w życiu, ona miała międzynarodową firmę, miliony dolarów, po kilka samochodów, siedziała przy jednym stole i prowadziła biznesy z Billem Gatesem czy ze Steve'em Jobsem. Miała rodzinę, no ale wewnętrznie była nieszczęśliwa i dopiero choroba, czyli stwardnienie rozsiane ją zatrzymały i ona się znalazła przy tej ścianie. Um, zamknęła się na rok w domu i poszukiwała, kim tak naprawdę jest. Oczywiście nie poszuki- to, to też się nie da zrobić samemu, czyli ona przeszukiwała internet, poszukiwała rozwiązania, poszukiwała ludzi, znalazła taki, takie coś, to był punkt wyjścia, ale potem szukała dalej, szukała, szukała najlepszej drogi dla siebie życia, najlepszej drogi dla siebie w sposobie jedzenia, w spędzaniu czasu i tak dalej, i tak dalej.
I, um, I ona mówi o takich prostych rzeczach, że dzień zaczyna od kontaktu ze swoim ciałem, na co ma ochotę, że tańczy i sprawdza, czy ma ochotę na jogę, czy na spacer, że to jest odpowiednie jedzenie, że proste jedzenie, że to jest pomaganie ludziom. Więc ta milionerka a, kupiła wana i jeździ z tym, van, tym vanem um, i pomaga ludziom, rozmawia z ludźmi i pomaga ludziom e, w jakiś sposób, będąc osobą taką bezdomną, tak? Że to, czegoś zawsze się bała, to bez, bezdomności, też pewnie z historii swojego życia, gdzie w jej domu była przemoc ze strony ojca i uzależnienie ze strony matki. Bała się, miała duże lęki przed bezdomnością, więc tak naprawdę oswoiła te lęki, wsiadając do wana, jeżdżąc, jeżdżąc po, po prostu po Stanach i pomagając ludziom. Więc to, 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 czym ona żyje teraz, to jest służenie ludziom. Ale żeby służyć dobrze ludziom, trzeba najpierw samemu ze sobą jakby się uporządkować i sobie poukładać. I ona mówi, że ona teraz sama ze sobą może być. Wtedy, kiedy ćwiczy, wtedy, kiedy, kiedy jest w kuchni, kiedy jest na plaży, wtedy czuje radość, wtedy jest szczęśliwa. Kiedy jest sama, bo to, co jest często dla charakterystyczne dla osób, które przeżywają jakąś traumę, że nie mogą być same ze sobą, bo wtedy te, ten cień, te mroki zaczynają wychodzić i zaczynają dręczyć. To, to są te myśli, to jest to napięcie, które się pojawia, ten lęk, który się pojawia, poczucie winy, poczucie wstydu, wiele różnych emocji, które sprawiają, że nie możemy być sami ze sobą, więc musimy zajadać, albo pić, albo cały czas być, nie wiem, w telefonie, albo też w jakiś sposób kompulsywnie pomagać, ale wtedy pomaganie jest ucieczką od siebie. Kiedy jednak przepracujemy te rzeczy z przeszłości, nie musimy już od siebie uciekać. Tylko możemy być ze sobą w ciszy, w spokoju, robiąc rzeczy, które sprawiają nam przyjemność, ale równocześnie potrafimy być z innymi ludźmi. Bo wcześniej, kiedy ta trauma nas męczy, nie potrafimy być do końca z innymi ludźmi, nie potrafimy się przed nimi otworzyć, nie potrafimy do końca czerpać z nich radości, często nas denerwują, chcemy uciec, e, czujemy się przytłoczeni. E, Kiedy jednak to przy sobie przepracujemy i możemy być sami ze sobą, to możemy być też z innymi ludźmi i tworzyć z nimi bliskość. I też często mówię moim kursantkom, które trafiają do kursu Emocji się nie je, że to może być taki moment zwrotny, że przyprowadziło Cię tutaj do tego kursu cierpienie, że był taki moment, że już nie dawałaś sobie rady, że może wiele rzeczy wcześniej próbowałaś i wiele już zrobiłaś, ale jeszcze jest to cierpienie i, i od tego momentu może się zacząć piękna, rozwojowa przygoda w Twoim życiu. I często tak jest, że to jest piękna, rozwojowa przygoda. Taka przygoda, której, do, dzięki której w końcu docieram sama do siebie. Kim ja jestem, czego ja pragnę, czego ja potrzebuję. Że zaczynam siebie szanować, że zaczynam siebie lubić, że otwieram się też na relacje z innymi ludźmi.
Że zaczynam czuć radość, zadowolenie, chcę więcej i więcej i więcej. To nie jest prosta droga. To raczej jest taka droga, gdzie idziemy krok po kroczku i zdarzają się trudne momenty, ale trzeba jakby spojrzeć na to, że te trudne momenty, te trudne wyzwania to są nauczyciele. Że nawet czasem robimy krok w tył, ale ten krok w tył, tak zwany nawrót, pokazuje nam, że mamy kolejne obszary do przepracowania, kolejne obszary do pracy. I ostatnio też w jakiejś reklamie tak naprawdę widziałam takie hasło, które brzmiało mniej więcej tak. Pod tą cierpiącą osobą, którą teraz jesteś, jest zdrowa, szczęśliwa osoba. I też Vika Paldi, czyli ta osoba, od której jakby dzisiaj zaczęłam, ona też mówi, jakby z takim przesłaniem do ludzi. Wszystko jest w tobie. Ty znasz wszystkie odpowiedzi, wszystkie odpowiedzi, które mogą cię uzdrowić. Tylko trzeba do siebie dotrzeć. Samemu też do siebie nie dotrzemy. Tak jak mówię, często potrzebujemy pomocy psychoterapeuty, dodatkowych źródeł inspiracji, tak? Czyli coś obejrzeć, coś prze- przeczytać. Ale potrzebujemy też otaczać się odpowiednimi ludźmi. Takimi ludźmi, przy których właśnie czujemy się dobrze, um, ludźmi, którzy nas wspierają, którzy też rozumieją, gdzie my jesteśmy i jaką drogę przechodzimy. To jest, to jest jakiś rodzaj społeczności. To czasem może być rodzina, ale czasem to nie może być rodzina. Często to, to jest właśnie, to, tak jak mówię, społeczność ludzi, którzy mają ten sam problem, co my. Dlatego też wiele problemów, że tak powiem, leczy się w grupach, bo w grupie nie czujemy się osamotnieni. A jeśli mamy to cierpienie i ten cień, to czujemy się bardzo osamotnieni. Czujemy się najgorsi na świecie. Myślimy, że tylko my mamy ten problem, że tylko nas dręczy to uzależnienie. Szczególnie tutaj w, w mojej społeczności, że tylko mnie dręczy to, to obżarstwo, że tylko ja się w taki sposób zachowuję, że tylko ja jestem najgorsza. Nie. Właśnie kiedy trafimy do ludzi, którzy mają podobny problem, możemy zobaczyć, że to jest takie nasze wspólne człowieczeństwo, że jest wiele osób, które doświadcza to, tego bólu, tego cierpienia i jest przy tej ścianie. Myślę, że przy ścianie brzmi lepiej niż na dnie, ale czasem to jest na dnie. Że jest tak wiele osób i jest wiele osób, które się jakby odbiły i są szczęśliwe. I, i myślę, że właśnie w momencie, kiedy, kiedy przej- masz za sobą taką trudną drogę, znajdziesz sposób na, na to odbicie się.
Przede wszystkim poprzez właśnie odnalezienie siebie i też poprzez otwarcie się na innych ludzi, na, poprzez tą umiejętność w końcu tworzenia bliskich relacji, to dopiero wtedy tak naprawdę możesz też pomagać i wspierać innych. I zobaczcie, jak wiele osób, które pomagają innym i wspierają innych, to są właśnie osoby, które mówią: ja też miałam taką historię, ja też robiłam rzeczy, których się wstydzę, czy wstydziłam, ale mówię o nim, bo to jakby nas łączy w takim wspólnym człowieczeństwie, że no tak, tak to wygląda, że prędzej czy później gdzieś ten mrok nas dopada i potrzebujemy się po prostu zatrzymać, skonfrontować i, i to swoje życie odmienić. I też przypominam sobie tutaj słowa Gabora Mate, że nie każda osoba, która przeżyła traumę, wejdzie w uzależnienie, ale każda osoba uzależniona, jakkolwiek będziemy to uzależnienie definiować i co będzie tym uzależnieniem, ale każda osoba, która jest uzależniona, przeżyła w swoim życiu traumę. Więc jeśli widzimy w sobie mechanizm uzależnienia, a uzależnienie jest to sięganie po substancję bądź jakieś zachowanie po to, żeby odsunąć od siebie nieprzyjemne emocje, żeby poradzić sobie ze swoim napięciem, żeby gdzieś uciec od siebie, nie, żeby się oddzielić od tego, co nieprzyjemne, czyli jest jakimś fo-, jest formą, uzależnienie jest formą regulowania emocji w niezdrowy sposób, czyli taki, który, który powoduje, że potem mamy konsekwencje, po których czujemy się jeszcze gorzej. Więc jeśli jest, widzimy siebie w takim schemacie, uciekam od siebie, uciekam od mo- swoich myśli, e, swoich odczuć, swojego napięcia w taki sposób, że potem czuję się jeszcze gorzej, to to jest mechanizm uzależnieniowy i to świadczy o tym, że może być trauma. Często tych traum nawet nie do końca pamiętamy albo nie zdajemy sobie sprawy, że one tak na nas działały, działają, ponieważ się zamroziliśmy, ale zaufajmy osobom, które się na tym znają, że tak to działa i że trzeba z jednej strony uporządkować przeszłość, z drugiej strony spotkać się ze sobą i porządkować teraźniejszość. I tam rzeczywiście za tym wszystkim jest piękne życie. Dziękuję. Tego pięknego życia Wam życzę. Um, tak czasem jest, że ta droga jest, jest trudna, jest bolesna, ale to jest takie nasze wspólne człowieczeństwo też. I że ludzi, którzy przez to przechodzą, jest o wiele więcej niż nam się wydaje. Tylko, wiecie, każdy gdzieś zakłada jakąś maskę.
I uśmiecha się, i zewnętrznie to wygląda bardzo dobrze, a bardzo wiele osób wewnętrznie czuje to cierpienie, więc tak naprawdę takich osób, które się w tym bólu łączą, jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Nie jesteśmy sami. Szukajmy odpowiednich społeczności też, żeby, żeby to też nas wspierało w tym uzdrawianiu samego siebie. Jeśli to, co powiedziałam, przemawia do Was, jest Waszym doświadczeniem też, zapraszam do komentowania, zapraszam do pozostania ze mną, zapraszam do udostępniania. Dziękuję za uwagę.